Dobra, trzy, cztery, możesz już mówić.
O, dzięki. O.
No opowiedz wrażenia, o, o swoich wrażeniach opowiedz.
E, rodziny miałam, e, nie no, miałam zarąbistą rodzinę, tak że ła, no,
Powiedz, ile razy się e, myłaś w basenie?
no w basenie się nie myłam, <laughs> ale za to mieliśmy fajną łazienkę, mieliśmy ten, e, takie coś do skakania.
A dziękuję. Zaraz nie przyjdzie do płacenia, to
<laughs>
<laughs> Takie coś do skakania.
będzie smacznego.
No, ale kurde, to nie mam aparatu, bym ci pokazała jakie zdjęcia w powietrzu po prostu tak skaczemy, no i na łyżwach się uczyłam jeździć.
Rewelacja. Ile razy się wywaliłaś na łyżwach?
Eee, tylko jak robiliśmy zdjęcia, jak piruety robiłam.
Aha, eee, no to standardowo, standardowo.
Nie. Ale za to y, z rodzinką y, wczoraj do drugiej w nocy prawie tańczyliśmy.
Tak? Gdzie?
Normalnie byli tak zarąbiści. Y, nie, u nich w domu wzięli, poprzesuwali stoły. Dzieci, ej, dzieci ich i matka tańczą naprawdę no, lepiej niż większość.
No co oni, salsa?
Y, nie, y, no taki raczej, wiesz, y,
Co oni tam tańczyli? Jakiś taniec towarzyski? Skokobongo.
<laughs> raczej wszystko robiły tam, od jakichś takich, taki zwariowany był.
Aha. Eee, to fajnie, fajnie.
Nie wiem, będzie się później śmia śmiał ze mnie. Poza tym miałam tak piękny głos.
Dobra, poka pokaż jeszcze, który ząb cię boli. <laughs>
Masakra.
To fajnie, czyli...
O, one nie wejdą, wiecie?
A, nie musi.
A
A, to Mirela. A, Mirela powiedz ogólnie, jak ci się podobało.
Ej, a co macie do jedzenia?
Mamy ciastka.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Ba...
Oprócz pierwszej puszki.
To możecie potestować.
A, nie, pierwsza puszka była najlepsza, moim zdaniem.
Nie, to trzeba było powiedzieć, oddałabym ci swoją.
Aha. Nie, bo ja wczoraj nawet poprosiłem o tą całą. Co miałem pierwszego dnia, no.
Nie, żartuję, samobójca.
A z ryżem, tak?
Już tu macie ciasteczkami od Werki dostaliśmy.
No to ta z ryżem była najlepsza. No to Grzesiek, Grzesiek zjada pizzę, no.
Od Berku.
Rewelacja, z nikim się nie podzielił.